No, jeden z was widzów chciał, aby wam tej ruskiej maszynie, tej ruskiej bestii, dekierek ściągnąć i właśnie to zrobiłem i nagrać co tu pod dekierkiem jest, no bo wiadomo, to jest ten zapłon, zapłon chiński, a chiński zapłon. I jak to tu wygląda? Proszę bardzo. Impulsator. Są dwie, dwie te płaszczyzny. Nie wiem właśnie dlaczego to ogólnie tak lata. To nie wiem, czy to jakieś klinie jest. Nie powinno myślę tak latać, ale jedno, co mnie bardziej zainteresowało, to jest to ogólnie, patrzcie, zmienny kąt wyprzedzenia. I to jest zmienny kąt wyprzedzenia. Na zasadzie, widzicie, tu są takie przeciwwagi, że im szybciej się to obraca, ten, ten zapłon się wtedy bardziej zmienia. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Nie spotkałem się nigdy z czymś takim. Spróbuję wam tu jakoś w miarę możliwości nagrać, jak to tu wygląda. Widzicie, tu są te przeciwwagi, o, w tym miejscu. One po prostu jak się rozchylają, no ja to palcem tu przychylam, tak, ale jak to się rozchyla, to ten zapłon się... E, w sumie w którą stronę on się robi? Chwila, moment. Teraz mnie tutaj kopką, którą stronę się tak kręci w ogóle. O, ja tak kopką uciągnę. Dobra, czyli kręci się w tą stronę, czyli przyspiesza się, tak? Tak, przyspiesza się zapłon w takim razie. Czyli jest zapłon wcześniej. Na wyższych obrotach. No ciekawe, czyli w takim razie jest to jakiś patent yy, na to, aby on odpalał, wiecie, łagodniej. No bo przy opóźnionym zapłonie, no to wiadomo, odpalać będzie łatwiej, tak? Jak go się wkręci na obroty, no to ten zapłon się przyspieszy, więc będzie miał wyższą moc, tak? No ciekawe jest to rozwiązanie, to jest chyba chińskie, chińskie, no radziecko-chińskie, tak? Bo to właściciel, o ile mi mówił, to zamawiał, zamawiał cały ten zapłon, to nie jest przez niego budowany, mm, tylko to jest zamówiony, gotowy gdzieś tam od jakichś ruskich, czy, czy z, nie wiem, z Ukrainy, Białorusi, nie wiem skąd on to dokładnie zamawiał, ale tyle wiem, że gdzieś z tamtych stron. No jedyne, co mi się nie podoba, to lata, tak? To wydaje mi się, że powinno być sztywno. Chociaż tu nakrętka, śrubka, no widzę, że się siedzi sztywno, no jest dokręcona. Nie, bo ja to sprawdzałem nawet, tak? Ja to wcześniej, pierwszy razem to rozbierałem, bo to sprawdzałem, wiecie, czy impulsator nie jest odpięty. Bo wiecie, całą instalację zrobiłem. Gdzieś tu w tej instalacji, o gdzieś tu w tym miejscu yy, impulsator jest podłączony. Wiecie, ja go troszeczkę poluźniłem, bo to był napięty mocno. Teraz jest troszeczkę luźniejszy. No i tam zrobiłem po prostu swoją złączkę, bo wiecie, była cylindryczna, taka kijowa. Zrobiłem ją troszkę lepszą i, i z głowy. I, i zaglądałem właśnie tutaj, nie? Czy to nie impulsator, czy coś się tutaj nie stało. I właśnie zobaczyłem, że jest taki luz, to mi się to dokręcę, nie? Ale nie, no to kurczę, dokręcone jest. Nie wiem, być może to podkładkę trzeba, żeby to było na sztywno. Możecie sobie dać znać w komentarzach, nie? Co o tym sądzicie, czy to powinno tak latać? Czy to ma być na sztywno? Jak nie, to sobie właściciel może już potem dokręci to, jeżeli to ma być na sztywno. Bo ja nie wiem, ja się na tym, wiecie, nie znam na tych ruskich maszynach na tyle, żeby... Wiecie, to jest moja druga maszyna ruska, którą robię i robię tylko instalację, nie silnik, więc no ja się tu nie znam. <laughs> Ja wiem, jak instalację zrobić, a reszta, no to już, już wasza dola, żeby mi coś tu doradzić, tam właścicielowi, który to ma. No bo to nie jest mój sprzęt, to jest sprzęt A takiego znajomego. I on sobie to taki właśnie zapłon tutaj tej ruskiej, radzieckiej maszynie założył, radziecko-chińskiej. <laughs> No, no ale to tyle myślę w tym materiale, taki krótki. No bo chcieliście widzieć, jak to wygląda, tak? No moduł. No modułu wam tu zbytnio nie pokażę, chyba. Chociaż tu są śrubki nieprzykręcone, to może będzie widać. O, tu jest, wiecie, regulator. Tu jest moduł, moduł jest taki zwykły chiński moduł, to nie jest nic wybitnego. Eee, może tu znajdę w tych moich zapasach, w tych moich pierdolnikach. No to jest, wiecie, coś podobnego do tego, no inna jest, inna kostka jest, no nie mogę tu tak doszukać się w tych moich rupieciach. Gdzieś tu pewnie mam taki moduł, bo ja to mam na zapas takie, wiecie, testowe, ale... A gdzieś to pewnie jest, no ale to jest zwykły taki chiński moduł tam założony, nic nadzwyczajnego. Tak więc... No co wam powiem, no. No działa ta maszyna, tak, działczy. Elegancko chodzi. A nawet może spróbuję odpalić ją dzisiaj. Zobaczymy, jak to w sumie chodzi. Czy to działa, czy to nie działa, jak to w ogóle pali. Po takim postoju parodniennym. Tą stacyjkę elegancko widać, wszystko działczy. I temu stanie pewnie trzeba. Tylko tak to sobie ściągnę, żeby mi tu nie pospadało. I zobaczymy, jak to na odpalonym działa. Czy to tak odpali, czy to tak zagada. No, prawie by chciało. Może trzeba gazu. Ja to wiecie, ręką jedną nie dodam, bo, bo telefon trzymam. A, ciężko tak jedną ręką. No jeżeli mi go przywiózł, to on pali ładnie. <laughs> Może nie wiem, bo że to trzeba paliwa, mówicie. No tu ma te takie dynski. Nie chcę, bo tam się wiecie, pod wydech leci. A tu ognie z daje. Chyba musi być sanie jednak. Gdzie tu te sania są? Jeszcze raz. Wiecie, to ciaknie z tego wskaźnika. O, gada. I zobaczmy tu. Ładnie się kręci.
Ach, pięknie to gada. Ach, pięknie to gada, pięknie. Teraz tu palucha wsadzić. <laughs> Ale deczku widać tu śrubka jest krzywa, bo on nie chodzi równo. Ale działa no. Gada elegancko. Pięknie to pracuje, naprawdę. Teraz bym siedział i słuchał i słuchał. <laughs> Dobra, myślę, że starczy tego. Zakręcę sobie tu przeczyścię paliwko. No. Sprawdźmy jeszcze jak światełko. Nie, no działczy. Elegancko. Ach, pięknie to działczy. Kurde, to tak fajnie chodzi, naprawdę. Słuchałbym i słuchał. <laughs> Ale dobra, bo miał być krótki materiał, ale będziecie mieć, będziecie mieć co posłuchać, jak to pięknie pracuje. Właśnie taki praca mi się podoba, takie tu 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 tu, coś pięknego. No, dobra, kończę materiał, także trzymajcie się, cześć, życzę Boszu i do zobaczyska w następnych filmach. Na razie, lejo.